Witajcie, jestem Danarro, to jest mój trzeci vlog. Yy, od razu przechodzimy do rzeczy. W tym vlogu zajmę się opowiadaniem o mojej pasji, którą jest beatbox. Yy. Najpierw opowiem, co to jest beatbox. Beatbox jest to rytmiczne tworzenie dźwięków za pomocą ust, krtani, gardła, przepony, warg, nie wiem czego jeszcze, ust. Mm. Jest to po prostu naśladowanie różnych dźwięków, na przykład perkusji, czyli kicku, yy, werbla, czy hi-hatu. No i w połączeniu to działa tak jak. Yy, jak to wygląda? Yy. Oczywiście mogę trochę zanudzać w tej mojej pasji, ale po prostu można powiedzieć, że to wręcz kocham, tak? Kocham beatbox, kocham beatboxować. Yy, jeszcze do beatboxu zaliczamy, czyli do yy, tworzenia dźwięków przez gardło możemy zaliczyć bas, między innymi. No i możemy to łączyć na przykład z tą właśnie perkusją, czyli to będzie No i jeszcze możemy tworzyć bas za pomocą warg, czyli to będzie mniej więcej coś takiego. No i to tak jakby takie początkowe beatbox. Nie wiem, może będę tworzył poradniki dotyczące różnych bitów, dźwięków beatboxowych, ale to napiszcie mi, nie wiem, w komentarzach, obojętnie jak, prywatną wiadomość w komentarzach, czy mam nagrywać tak jakby tutoriale beatboxowe kręcone po mojemu. Hmm. Będę tłumaczył co jak. Wiem, że jest tego dużo, ale no może spróbuję, tak? Jak ktoś będzie chciał. Hmm. Ogólnie moja, tak jakby pseudonim mój beatboxowy to Oltix. Hmm. No może się też przedstawię trochę. Mam na imię Daniel, mam piętnaście lat, pochodzę z Ciechanowa. Beatboxuję od... Jakiego czasu ja beatboxuję? No można powiedzieć, że beatboxuję tak jakby na poważnie beatboxuję od lipca albo sierpnia tego roku. To była taka moja... To było od mojej pierwszej ustawki tak jakby beatboxowej u nas w Ciechanowie.
A mniej więcej takie dźwięki, od kiedy się uczę, to już takim małym gnojkiem byłem, to nie wiem, może miałem dziesięć lat, tak? Czyli około pięć lat, ale to nie jest żadne nic na poważnie, tak? Jak już mówiłem, na poważnie od wakacji tego roku. Yy, co jeszcze mogę powiedzieć? Yy, mój faworyt to Anglik Ribswan. Praktycznie próbuję się na nim wzorować. Yy. No i to chyba na tyle i nie wiem, chciałbym wam tu jeszcze coś zabeatboxować, tak? Że tak powiem. No dobra. I to by było na tyle. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, udostępniania, zapraszania znajomych na Facebooka, nie Facebooka, na YouTube'a. Ja jestem Danarro, albo Oltix, jak kto woli. Trzymajcie się.